Przypominam też Państwu, że zgodnie ze zmianami z artykułem dziewięćdziesiątym dziewiątym Prawa oświatowego macie Państwo obowiązek określenia obowiązków uczniów w statucie szkoły i z, z uwzględnieniem koniecznie obowiązków w zakresie właściwego zachowania się podczas zajęć edukacyjnych, usprawiedliwienia w określonym terminie i formie, którą Państwo tam sobie określicie, nieobecności na zajęciach edukacyjnych, w tym formy usprawiedliwienia nieobecności przez osoby pełnoletnie. Tu to usprawiedliwienie nieobecności, tutaj uwaga też krótka taka, taka wtrącę dla Państwa prowadzących przedszkola. Wprowadźcie Państwo sobie zasadę usprawiedliwienia nieobecności, to znacznie ułatwia funkcjonowanie, prawda, szczególnie w trakcie, w trakcie nieobecności, czyli rodzic usprawiedliwia nieobecność, powiedzmy wprowadzamy sobie taką zasadę, że najpóźniej czternastego dnia tej nieobecności. W statucie też powinny znaleźć się, o ile Państwo macie strój szkolny wprowadzony statutem, przestrzeganie zasad ubierania się na terenie szkoły albo noszenia na terenie szkoły jednolitego stroju, no i przestrzegania warunków wynoszenia i korzystania z telefonów komórkowych i innych urządzeń elektronicznych na terenie szkoły. W ogóle ciekawa jestem bardzo Państwa opinii na temat, no właśnie, prawa uczniów do korzystania z telefonów komórkowych na terenie szkoły. Musicie Państwo, czy powinniście Państwo też w statucie zawrzeć w tym, w tym, w tym zakresie elementy dotyczące właściwego zachowania się wobec nauczycieli, przez uczniów wobec nauczycieli i innych pracowników szkoły oraz pozostałych uczniów. To tutaj proszę zerknąć tam artykuł dziewięćdziesiąt dziewięć Prawa oświatowego, czy Państwa statut zawiera te elementy.